Pochodzę z Tomaszowa Mazowieckiego, nie z dużego miasta, ale bardzo pięknego miasta. Myślę, że bardzo podobnego miasta, jakim jest Głogów, więc mam nadzieję, że bardzo szybko się tu odnajdę i będzie mi się tutaj bardzo dobrze żyło. Tak, jestem bramkarzem, jak już pewnie wiecie, gdzieś tam od dziecka zawsze marzyłem, żeby zostać bramkarzem. I co? Jestem dzisiaj tutaj i mam nadzieję, że będę robił dobrą robotę. Poprzednim moim klubem był ŁKS Łódź, był to mój pierwszy klub seniorski, byłem tam 7 lat. W końcu barwy się zmieniły. Po 7 latach zmieniłem ŁKS, trafiłem tutaj, podpisałem kontrakt z Chrobrym, bardzo się z tego cieszę. I co? Zostało tylko pracować. Chrobry. Bardzo stabilny klub, który bardzo długo występuje na poziomie pierwszoligowym. Cieszę się, że tutaj trafiłem i mam nadzieję, że zrobimy razem z trenerem i całą drużyną bardzo dobrą robotę. Głogów. Jestem tutaj jeszcze krótko, ale mam nadzieję, że zobaczę wszystkie piękne miejsca w Głogowie i spodoba mi się tutaj i będzie mi się tutaj bardzo dobrze żyło. Nowy sezon. W nowym sezonie na pewno chciałbym dać jakość drużynie. Mam nadzieję, że zamknę bramkę.